Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu filmów. Poprzednio mieliście, zrobiłem dla Was e, zestawienie najlepszych, moim zdaniem, filmów o kucharzach i gotowaniu. Tym razem przedstawię Wam kilka najlepszych, moim zdaniem, horrorów o gotowaniu i o jedzeniu. Dead Sushi. Keiko uczy się fachu swego ojca, mistrza sushi. Do tego jeszcze uczy się karate, no bo ojciec uważa, że te dwie sztuki idą ze sobą w parze. W końcu twierdzi, że nic z tego nie będzie, bo jest kobietą, a jej zapach szkodzi sushi. No to Keiko zatrudnia się jako jakaś tam kelnerka w hotelu, w którym wszyscy ją gnębią. A do tego trafia tam ekipa korpo bufonów z firmy farmaceutycznej, którzy muszą być obsłużeni z należytą starannością. No i cały plan psuje były pracownik firmy, który został przez nią oszukany i wstrzykuje do sushi serum ożywiające martwe tkanki. Od teraz to już się ostro dzieje. Mamy zabójcze sushi, kopulujące sushi, pół człowieka, pół tuńczyka z siekierą, latający pancernik z sushi, strzelający sushi i łańcuchami i wiele innych rzeczy, które Europejczyk uzna za dziwne, a Japończyk za pomysłowe. W ogóle przez cały film przejawia się motyw zemsty poniżonych ludzi. Paradoksalnie to jest bardzo pouczający film, jeśli chcemy się naprawdę dowiedzieć czegoś o sushi. I mówię to serio.
Sushi erotic. Sushi violence. Attack of the Killer Sushi. Akiko Guan, Rina Takeda, Shigeru Masaki. K K Z E
キスさせてくれ。
E Dead Sushi. Coming soon.
Wrota piekieł. No, z pozoru tandetna fabuła, tam stara cyganka rzuca klątwę na dziewczynę z banku, bo ta nie chciała jej odroczyć spłaty kredytu. No i od tej pory dzieją się złe rzeczy. No ale to tylko pozorne, bo przecież to zestawienie horrorów o jedzeniu.
I was wondering if you'd made any decision regarding the assistant manager's position.
No, czajcie tą książkę o małym chłopcu trzymanym w komórce pod schodami, który okazał się być czarodziejem i co roku jedzie do magicznej akademii uczyć się w fachu czarodziejów.
I'm perfectly capable of making the tough decisions.
No to jedna z poważnych teorii mówi, że w rzeczywistości siedzi on dalej pod schodami, gdzie jest gnębiony fizycznie i psychicznie, dlatego w wyniku zaburzeń dysocjacyjnych wykreował sobie to wszystko w głowie. Podobnie i tu film ma drugie dno. Oto dziewczyna z farmy, której zdjęcie z dzieciństwa widzimy i tam ma nadwagę, tablicz- stoi z tabliczką czekolady w ręku i wszystko wieńczy napis Miss Świń. No i ona się przeprowadza do wielkiego miasta i chce być taka jak jego mieszkańcy. Ćwiczy akcent, no i odmawia sobie jedzenia. I tutaj właśnie zaburzenia odżywiania posunięte są według tej teorii do tego stopnia, że za każdym razem jak widzi jedzenie, dostaje ataków psychozy w postaci strasznych halucynacji.
Lamia. Soon it will be you who comes begging to me.
Someone has cursed you. Is the Lamia, the most feared of all demons. For the first three days, the spirit torments its victims. After that, it will come to take you.
Take me where?
To burn in hell for eternity.
It's coming for me.
Please listen to me. There is nothing coming for you.
How do I get rid of this?
I welcome You can give the curse away.
Mięso. Europejskie kino gatunku coming of age movie. Justine przyjeżdża na studia weterynaryjne i opuszcza swój bezpieczny dom. Na kampusie poznaje dopiero, co to jest prawdziwe życie, gdzie nonkonformizm się totalnie nie opłaca. No jako że już została brutalnie wrzucona w dorosłość, odkrywa też swoje pragnienie. No w tym te najgłębsze.
Atak zabójczych pomidorów. Film z niskim budżetem, dobrym pomysłem i zapasem szczęścia twórców, który nie postarzał się mimo tego, że ma ponad czterdzieści lat na karku. No, pomidory zabijają ludzi. Nikt nie wie dlaczego, skąd się wzięły te zabójcze pomidory. To się wyjaśnia akurat dopiero w całkiem udanej kontynuacji serii. No i tutaj ludzkość niespecjalnie sobie radzi, dlatego do walki zostaje wydelegowany oddział specjalny. Świetny żart, o ile tłumacz wpisał wam kontekst w nawiasy przy napisach albo znacie amerykańską kulturę.
Attack of the Killer Tomatoes. You've never seen a film like it. This is the incredible story of the world's ultimate disaster. Vicious man-eating tomatoes grow to monstrous proportions. Faced with this unprecedented menace, the president calls upon Mason Dixon, special agent. Aided by his trusty sidekick, Dixon begins to unravel the terrifying mystery of the deadly tomatoes. Dixon is getting close, too close for someone or something. Who could it be? The girl reporter? The ad executive? The press secretary? Or does it go higher? Join Mason Dixon in a race against time as he battles to save the world from the threat of nature's perfect eating machine, the Killer Tomato.
Ain't no time to make a fuss. We gotta get those tomatoes before they get us.
Tomato. Attack of the Killer Tomatoes. You've never seen anything like it.
Poultrygeist. Film wytwórni Troma, głównie znany z takich produkcji jak seria Toksyczny Mściciel albo Troma i Julia, a także Atak zabójczych kondomów czy Surfujący naziści muszą umrzeć. Na miejscu dawnego indyjskiego cmentarza powstaje restauracja znanej w całym kraju sieci barów ze śmieciowym jedzeniem, która specjalizuje się w drobiu. Duchy przodków wnikają w jedzenie i każdy, kto je zje, zamienia się w kurczakowego zombie. Krew i inne płyny leją się tutaj strumieniami. Troma jak zwykle nie bierze jeńców. Obrywa się każdemu. Konserwatywnym białym i lewicowym aktywistom, działaczom L G B T i księżom, muzułmanom, katolikom i natywnym. Jeśli ktoś uważa, że ten film jest zbyt poprawny politycznie albo za bardzo jedzie po poprawności, to jest idiotą, bo ten film jedzie po wszystkich.
How would you like to be baked and broiled?
Thrown in a pan to be fried in some oil.
You swallow it down with a smile on your face.
Little did you know there's a nurse on the plate.
You better run!
'Cause this is poltergeist. When the blood keeps spilling, this is poltergeist. When there's lots of killing, you'll be eaten alive by zombie chickens tonight. You're all gonna die. You'll be eaten alive by zombie chickens tonight. You're all gonna die.
So think twice about where you eat. Think twice
about eating me.
Don't kill little baby chickens. Be nice.
Ain't trying to find a brand new solution. Zombie chicken retribution. You're all gonna die.
Poltergeist.
Keep killing, this is When there's lots of killing, you'll be eaten alive by zombie chickens tonight.
poltergeist.
You're all gonna die. You're all gonna die. You're all gonna die. Woo! You're all gonna die.
The chicken. The chicken has declared jihad on us all.
Substancja. To miał być horror, ale po drodze coś nie wyszło, bo o ile w ataku zabójczych pomidorów miało być głównie śmiesznie, to miało być trochę śmiesznie, bardziej strasznie, a jeszcze bardziej ambitnie. Ostatecznie strasznie nie wyszło w ogóle, bo już nawet sam główny bohater swoją niewinną buzią psuje wszystko. Za ambitnie nawet wyszło. No, chodzi o to, że gdzieś tam na pustyni z ziemi wypływa biała substancja. Kto się próbuje, bo wiadomo, że jak coś białego tryska z ziemi, no to od razu bierzemy to do ust. Ostatecznie to świetnie smakuje i rozprzestrzenia się na cały kraj za sprawą agresywnej kampanii reklamowej. Nikt nie wie, co to i z czego, ale każdy wie, że trzeba to jeść i najlepiej już nic więcej innego. Świetna krytyka amerykańskiego społeczeństwa.
There is something alive in there.
Tasty.
There's something alive in yogurt. It's called benign bacteria.
If the stuff is in your house, do not eat it. If you have it on your shelves, do not sell it. If you distribute this material, close your doors, make no more sales.
Enough is never enough.